Dzisiaj opowiem Wam o córce Nyks i Erebusa, uważanej za uosobienie gniewu bogów. Poznajcie rękę sprawiedliwości Nemezis. Zapraszam do oglądania. Przedstawiana była jako skrzydlata kobieta trzymająca w jednej ręce gałąź jabłoni, a w drugiej koło. Z jej pasa zwisa bicz. Posiadała również sztylet. Atrybutem Nemezis jest koło, a poświęconym jej zwierzęciem gryf.
Nemezis skrzydlata, równoważąca życie, bogini o ciemnej twarzy, córko sprawiedliwości.
Niekiedy trzyma w dłoniach miecz i łuski, a na niektórych obrazach ma opaskę na oczach. Wielu uczonych twierdzi, że sposobem ubioru przypomina boginię Atena. Nemezis nosi długie szaty, zwykle białe lub jasnoniebieskie. W dawnych czasach przedstawienia Nemezis przypominały Afrodytę, która czasami nosi epitet Nemezis. Później jako dziewicza bogini proporcji i mścicielka zbrodni ma za atrybuty kij mierniczy, uzdę, łuski, miecz i bicz, a jeździ rydwanem ciągniętym przez gryfy. Nemezis w mitologii greckiej była boginią zemsty, sprawiedliwości i przeznaczenia. Zsyłała na ludzi szczęście lub niepowodzenie, ścigała przestępców i decydowała o losie w zależności od zasług. Stała na straży równowagi świata wraz z Eryniami. Jej rzymski odpowiednik to Invidia. Współpracuje z Tyche. Jedną z jej opiekunek była Poena, uosobienie bólu, która towarzyszy Nemezis, gdy ta wymierza karę. W micie o Narcyzie Nemezis wymierzyła młodzieńcowi boską karę za jego próżność. Po tym jak odrzucił zaloty nimfy Echo, Nemezis zwabiła go nad jezioro, gdzie w tafli wody dostrzegł własne odbicie i zakochał się w nim, ostatecznie umierając. W epickim Dionizjakie Nonnusa Aura jedna z dziewiczych służek Artemidy kwestionowała dziewictwo swojej kochanki ze względu na kobiecy i zaokrąglony kształt jej ciała, ponieważ twierdziła, że żadna bogini ani kobieta o takiej figurze nie byłaby dziewicą, a swoją własną wyższość nad boginią zapewniała dzięki swojej szczupłej i chłopięcej sylwetce. Rozwścieczona Artemida udała się do Nemezis i poprosiła o zemstę. Nemezis obiecała bogini, że Aura zostanie ukarana, a karą będzie utrata dziewictwa, z którego była tak dumna. Nemezis skontaktowała się wtedy z Erosem, bogiem miłości, który uderzył Dionizosa jedną ze swoich strzał. Dionizos zakochał się do szaleństwa w Aurze, a kiedy ta odrzuciła jego zaloty, upił ją, związał i zgwałcił, gdy leżała nieprzytomna, doprowadzając plan Nemezis do sukcesu.
W Atenach odbywał się festiwal zwany Nemeseja. Jego celem było odwrócenie przeznaczenia zmarłych, którzy mogliby karać żywych za światów. Jej pierwszy ołtarz został wzniesiony w Beocji przez Adrastusa, przywódcę siedmiu przeciw Tebom. Dla Rzymian Nemezis była jednym z kilku opiekuńczych bóstw. Pracownicy aren, tacy jak gladiatorzy, byli osobiście lub zawodowo oddani jej kultowi. Wydaje się, że mogła reprezentować pewnego rodzaju imperialną fortunę, która z jednej strony wymierzała karę, a z drugiej darowała życie. Jej wizerunek można zauważyć na cesarskich monetach jako Nemezis Pax, głównie za panowania Klaudiusza i Hadriana. Podczas kadencji tego drugiego powstał odłam wiary we wszechpotężną Nemezis Fortunę. Była ona czczona przez społeczeństwo zwane Wyzwoleńcami Hadriana. Słowo Nemezis pierwotnie oznaczało dystrybutora fortuny, ani dobrego, ani złego, po prostu w odpowiedniej proporcji do każdego. Między innymi O Grupę w tysiąc dziewięćset szóstym łączy tę nazwę z po prostu czuć urazę. Od czwartego wieku Nemezis jako sprawiedliwy równoważnik fortuny mogła być kojarzona z Tyche. W tragediach greckich Nemezis pojawi się głównie jako mścicielka zbrodni oraz sprawczyni pychy i jako taka jest pokrewna z Atë i Eryniami. Czasami nazywano ją Adrasteia, prawdopodobnie oznaczając tę, od której nie ma ucieczki. Jej epitet Erinys, oznaczający nieprzejednany, jest stosowany również w odniesieniu do Demeter i frygijskiej bogini matki Kybele. Obecnie słowo Nemezis określa czyjegoś arcywroga.
Jako bogini Rhamnos, Nemezis została uhonorowana i uspokojona archaicznym sanktuarium w odosobnionej dzielnicy Rhamnos w północno-wschodniej Atyce. Tam była córką Okeanosa, co czyniłoby z niej Okeanidę. Pauzanias zauważył tam jej posąg, na który ubrana była w koronę z poroży jeleni i małych Nikes. Posąg został wykonany przez Feidiasza po bitwie pod Maratonem w czterysta dziewięćdziesiątym roku przed naszą erą. Z bloku marmuru pariańskiego przywiezionego przez zbyt pewnych siebie Persów, którzy zamierzali wykonać pamiątkową stelę po spodziewanym zwycięstwie. Jej kult mógł mieć swój początek w Smyrnie. W literaturze Nemezis jest często wyjaśnieniem, dlaczego protagonista dostaje to, na co zasłużył. Ammianus Marcellinus włącza Nemezis w dygresję na temat sprawiedliwości po swoim opisie śmierci Cezara Gala. Nemezis użycza swojego imienia jednemu z wrogów, z którym mamy do czynienia w Resident Evil trzy. Bogini występuje osobiście w Hadesie dwójce i Smite. I to by było na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Nie zapomnijcie dać o sobie znać, łapkując, komentując i subskrybując. To bardzo motywuje do dalszego rozwoju. Do usłyszenia w kolejnym materiale.